Siema, siema, ja jestem Kazz, a dzisiaj parę słów o gangach motocyklowych w G T A pięć. Zainteresowanych oczywiście zapraszam. Dla wielu graczy, w tym również dla mnie, update motocykliści był spełnieniem marzeń w zakresie wirtualnej rozrywki. Przemierzanie tras na potężnych motocyklach w skórzanej odzieży z krokodyli z Blaine Country, dzierżąc podręczny klucz francuski, daje niemałą satysfakcję z gry, a nowo zaimplementowane gangi zachęcają do jeszcze większego psocenia. Żeby móc zostać prezydentem organizacji, przede wszystkim musimy kupić siedzibę klubu. Są siedziby droższe, są tańsze, możemy później też edytować wystrój i wyposażenie, żeby dopasować wnętrze do charakteru gangu, kupować zbrojownię lub własny warsztat, ale to ostatnie jest raczej stratą pieniędzy. Chyba że macie naprawdę daleko do najbliższego warsztatu, bowiem ten, którym możemy wyposażyć naszą siedzibę, ma standardowe ceny i nie oferuje niczego nowego. A jak już przy tym jesteśmy, to nowe maszyny możemy odpicować w taki sposób, że niełatwo będzie znaleźć na serwerze drugi taki egzemplarz, więc mamy możliwość wykazać się naszym kunsztem estetycznym. Mamy już siedzibę, motocykle też znalazły swój kąt, tylko trochę tutaj pusto, nikogo wokół. No, może poza panią barmanką, to prawdziwa dusza towarzystwa i zawsze rzuci do nas jakieś ciepłe słowo. Wypadałoby więc kogoś zrekrutować. Mamy siedem miejsc na rekrutację, a im więcej ludzi, tym lepsza zabawa. Jako prezydent gangu możemy przydzielać rangi pozostałym graczom i nie jest to tylko pusta nazwa, a każda ranga ma swoje dodatkowe, określone umiejętności. Nasłanie oprychów na wybranego gracza, szybki wyścig do siedziby, czy zamawianie specjalnych pojazdów pod sam nos. O tym warto pamiętać, bo nigdy nie wiadomo, jak sytuacja się potoczy, a jako gang mamy trochę większe możliwości, no i oczywiście warto z nich korzystać. Na początek sprawdźmy, jak sprawują się świeżaki w naszych progach i zróbmy wyzwanie, kto jest najlepszym jeźdźcem i najdłużej będzie jechał na tylnym kole, kto jest najzręczniejszy i obije wręcz najwięcej pojazdów, czy kto udowodni swoją lojalność i stanie z nami ramię w ramię przy ochronie określonego celu. To będzie dobra rozgrzewka, a my, jako prezydent, dowiemy się, kto będzie najlepiej sprawował się jako kapitan, sierżant, egzekutor, czy kto ma zostać naszą prawą ręką. Oczywiście zwycięzca wyzwania zgarnia największą nagrodę, taki prezent na dobry początek współpracy.
Funkcje przydzielone, a więc czas zarobić trochę pieniędzy. Na jednej ze ścian w siedzibie mamy rozpisane misje oraz ich szczegóły. Tutaj każdy dostaje kasę porówno, więc warto współpracować, żeby zrobić to jak najpłynniej, bez zbędnych ofiar i żeby kasa na naszym koncie była tylko formalnością dla księgowej. Dostajemy tutaj od piętnastu do nawet trzydziestu tysięcy w zależności od zadania, a większość właśnie z tych misji utrzymuje ducha update'u, wymuszając na nas jazdę motocyklem. To nawet lepiej, bo jako prezydent gangu ostatnie, czego chcę przy wczuwaniu się w rolę, to widok kurumy wbijającej się w centrum akcji, tatującej wszystko na swojej drodze. No warto pamiętać, że do cholery jasnej to jest update motocykliści.
Like a symphony, and you and I, we got history, yeah.
Kiedy nasz gang pnie się w górę, a portfel rośnie wszerz, warto pomyśleć o dodatkowej działalności. Oczywiście jeszcze mniej legalnej niż to, co robiliśmy do tej pory, a dokładnie wytwarzanie zakazanych środków czy podrabianie papierów wartościowych. Wszyscy członkowie gangu już mają dolary zamiast gałek ocznych i zacierają ręce do roboty. To dobrze, bo właśnie mamy zaufanych braci i siostry, którzy zawsze nam pomogą. Ale zanim ruszymy ze sprzedażą, trzeba wszystko przygotować. Tak więc po pierwsze wybieramy, co chcemy produkować i w którym miejscu ma znajdować się nasza wytwórnia. Warto dla wygody kupić ją blisko siedziby, żeby mieć do niej po prostu łatwiejszy dostęp. Oto i ona. Jednak zanim wszystko ruszy, musimy załatwić niezbędny sprzęt. O źródło zadba nasz kontakt, my tylko musimy go odebrać i w bezpieczny sposób przewieźć. Kiedy to się uda, musimy poczekać, aż specjaliści z danej dziedziny do nas dotrą i zaczną pracować w naszej wytwórni. Warto też zadbać o ulepszenie naszej nielegalnej instytucji, ulepszając sprzęt, na którym działają pracownicy, wynająć ochronę, żeby obniżyć ryzyko wykrycia przez policję, czy doszkolić nasz personel. I finalnie przyszedł czas na działanie. Możemy kupić niezbędne materiały dla naszych pracowników, aby rozpoczęli obróbkę, lub po prostu możemy te materiały komuś ukraść. To znaczy pożyczyć. W każdym razie, nieważne w jaki sposób je pozyskamy, ważne, że możemy później na nich zarobić. Im więcej towaru oczywiście zrobią nasi podopieczni, tym więcej kasy zgarniemy. Taką sprzedaż możemy wykonać sami, co będzie oczywiście trudniejsze, lub razem z naszymi kompanami dokonać właśnie takiej transakcji. I tutaj jednak pojawia się pewna wada. My jako prezydent dostajemy pełną stawkę, natomiast nasi ludzie zgarniają za to naprawdę marne grosze. Jednak jest jedno wytłumaczenie tak niskiego wynagrodzenia dla reszty. Żeby to wszystko zaczęło dobrze funkcjonować, jako głowa gangu musimy zainwestować półtora miliona dolarów. Tak więc jeżeli ktoś z ekipy będzie miał w związku z tym jakieś obiekcje, po prostu zróbmy razem kolejną misję gangu, żeby w jakiś sposób podziękować im za pomoc przy tej sprzedaży.
Jeszcze tylko parę słów podsumowania. Na początek kupujemy siedzibę. Wybierzmy taką lokalizację, która fajnie odwzoruje charakter klubu. Nasz gang to ośmioosobowa ekipa, którą dowodzimy, no i warto przydzielać odpowiednie rangi odpowiednim graczom. Róbmy zadania z naszymi towarzyszami, żeby każdy mógł się wzbogacać i powiększać zawartość garażu, zbrojowni czy szafy. Z czasem zakupujemy wytwórnię, która generuje najwięcej kasy, jednak głównie dla prezydenta. Dlatego warto zachować odpowiedni balans między zadaniami klubowymi, sprzedażą towaru a wyzwaniami wewnątrz gangu. Tak wyważona gra sprawi zarówno nam, jak i reszcie załogi wiele frajdy oraz w miarę równe wynagrodzenie. Ja osobiście świetnie się bawię z najnowszym update'em i polecam każdemu, aby spróbować swoich sił w jednym z klubów, bo dostarcza wiele nowych wrażeń, misji, ekwipunku, pojazdów, no i oczywiście nowych elementów rozgrywki. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że się podobał, a jeżeli pomógł jakiemuś nowemu graczowi, to oczywiście przyjemność po mojej stronie. Także szerokiej drogi i lewa w górę.